Lulek? Zaczekaj. Zaraz wrócę. La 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 la. Już jestem, Lulek. Mam nadzieję, że nie czekałeś zbyt długo. O nie, Lulek, gdzie jesteś?
Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Jestem Tim!
Oskar!
A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub, Petz Klub. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub, Petz Klub. Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Moja najlepsza nieprzyjaciółka.
Mam stronę Petz Klubu. Chomik syryjski zwany złocistym. Och, jaki on śliczny, prawda, chłopaki? Od nazwy chomik wzięło się chomikowanie, czyli robienie zapasów. Chomik jest gryzoniem. Trochę jak Oskar. <laughs> Chomik ma od 5 do 30 centymetrów.
Nie.
To tu jesteśmy.
To właśnie w takich niewinnych domach dochodzi do najstraszliwszych zbrodni.
Lulek jest chomikiem naszej klasy. Jeśli go nie przyniosę, będą na mnie źli. Nie rozumiem. Wyszłam tylko na kilka minut. Lulek, Lulek.
Rzucę okiem na klatkę.
Lulek.
Nie płacz już, Sofii.
Lulek.
Pomożemy ci.
Petz Klub, SOS Zaginione Zwierzęta. Mogę wiedzieć, kim jesteś?
Nazywam się Emilka. Ja i Sofie chodzimy do klasy. Strasznie chciałam zobaczyć Lulka, więc wpadłam tu i...
Wpadłaś tu tak sobie akurat. A co robiłaś, zanim tu przyszłaś, co? Coś ściemniasz, masz coś do ukrycia?
Ej, tak nie wolno! To Emilka powiedziała mi o Petz Klubie. Jesteście tutaj dzięki niej.
O, przepraszam.
Ej, cicho, Morus. Teraz się skup, piesku. Jeśli znajdziesz chomika, nie wolno ci go zjeść. <laughs> Co wy, żartowałem. Spoko.
Patrzcie, te okruszki to dowód na to, że Lulek wyszedł z klatki, ponieważ Sofie wszędzie już szukała. Ponieważ nie mógł wyjść przez zamknięte drzwi pokoju. I ponieważ nie mógł wejść do szafy, której drzwi również były zamknięte. Jeśli Lulka tu nie ma, to musi być na zewnątrz, gdzieś tutaj.
No, nie w domu, czyli na dworze. Prawdziwy z ciebie detektyw.
O, Morus! Odcisk łapy. Nie sądzisz, że trochę za duży jak na chomika?
Ktoś tędy wchodził.
Co robisz, Tim?
Zaczynam! Ha, ha.
Haha! To zadanie dla Zaraka, największego łowcy przerażających panter! Na poszukiwanie zaginionego chomika! Hej ho!
Sofii? Dzwoni twoja wychowawczyni. Pyta, czy wszystko dobrze z chomikiem.
Powiedz, że wszystko dobrze.
Halo? Tak, wszystko w porządku. Zrobił sobie nawet mały spacerek, to znaczy już wrócił. Co? Co? Czy coś się stało Lulkowi? Ale ja... Słyszała go pani? Ha? To super. Do widzenia. Pewnie, że przyjdę z Lulkiem. Do widzenia, proszę pani.
Ups, sorki, to moja nowa aplikacja o zwierzętach. Ojej, wyłącz się.
Ej, dziewczyny, chodźcie!
Ktoś pomógł Lulkowi wyjść na spacer.
Złodziej? Ale kto by chciał kraść chomika?
Ten żarłok na czterech łapach chce pożreć dowód, pomóżcie! <laughs> Mam to!
Dobrze wiem, kto mógł porwać Lulka. Eliza! Odkąd jej nie dałam ściągać na klasówce z matmy, Eliza mnie nie cierpi.
Eliza, lat 9, uważa się za gwiazdę i marzy o graniu w filmach. Była przyjaciółka Sofii, teraz jej najgorszy wróg. Cecha charakterystyczna? Lubi się szarogęsić.
Podejrzana numer 1. Pora ruszać do akcji. Musimy sprawdzić, czy buty, które nosił złodziej, należą do niej.
Jesteśmy tuż pod pokojem Elizy. Możesz zaczynać.
No cześć. Słuchaj, razem z przyjaciółmi wystawiamy sztukę teatralną i szukamy do roli głównej dziewczyny, która jest bardzo piękna i ma klasę. Pomyśleliśmy o tobie.
Słuchaj, Oskar, na poważnie pomyśl o zamianie batoników musli na batoniki dla mięśniaków.
Mądrala.
Nie wysilaj się, i tak wiem, że mnie lubisz.
Zaraz ci...
Zobacz, znalazłem. Możesz już złazić, mistrzu.
To prawda, że jestem raczej niezła. Chcę mieć na wyłączność wizażystkę i stylistkę.
To właśnie model butów złodzieja. Ale to nie jest ta para.
Co ty mówisz?
Zapomniałaś, że Morus znalazł inną wskazówkę? <laughs> Mam to! Ten, kto porwał chomika, stracił kawałek skóry ze swojego buta, skacząc przez okno Sofii.
A buty Elizy są jak nowe. Paski na bokach są w świetnym stanie.
Ten kawałek skóry, przyjaciele, zaprowadzi nas do winnego kradzieży. <gasps> Morus! Nie! Nie dostaniesz deseru!
Zostaw, Morus! Przestań! No puszczaj to!
Niedobry pies!
Mam to!
Ach, widzieliście to, chłopaki? Trójka dzieciaków ma takie same buty. Musimy je znaleźć.
Co się gapisz? Sprawdziliśmy wszystkie buty uczniów. Żaden nie jest zniszczony w tym miejscu.
Pewnie kupują je tłumy. To koniec.
Nie! Petz Klub nigdy się nie poddaje. Nigdy w życiu. Szczególnie gdy ten mały futrzak jest gdzieś sam, porzucony, zagubiony, przerażony.
Jasne, zgoda, niech ci będzie. Dobra, wracamy do akcji. Boję się, gdy ona tak gada.
O!
Jeszcze jednej osobie nie sprawdziliśmy butów.
Dom Emilki? Oskar, to przecież bez sensu. To ona skierowała Sophie do Petz Klubu.
Nie, Tim. Oskar ma rację. Jakoś dziwnie się zachowywała, kiedy Morus znalazł kawałek skóry. Przestraszyła się.
To śmietniki z kamienicy Emilki.
Jaskinia Alibaby dla detektywów. Jeśli Emilka jest winna, na pewno pozbyła się tych butów. Morus!
Oskar, mam je! Tutaj są buty.
Przestań, Morus! Dosyć, dosyć!
I to właśnie ta para. Brakuje kawałka skóry. Emilka, dlaczego to zrobiłaś?
Co się stało?
Przepraszam cię, Sophie, oni mają rację, to ja. Zrobiłam to dziś rano. Przyszłam do twojego ogrodu, żeby ukraść Lulka. Nikt mnie nie widział. Ale kiedy zobaczyłam jego słodki pyszczek, nie mogłam go zabrać ze sobą. Przestraszyłby się. Nie chciałam, żeby cierpiał.
La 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 la. Już jestem, Lulek! Mam nadzieję, że nie czekałeś zbyt długo. O nie, Lulek!
Zapomniałam zamknąć klatkę. To przeze mnie Lulek ci uciekł. Nie powinnam słuchać tej Elizy.
Elizy?
Kiedy Eliza obraziła się na ciebie, powiedziała, że mogę zostać jej nową przyjaciółką. Eliza jest najpopularniejsza w klasie. Ale najpierw kazała mi ukraść Lulka.
Ale jeśli Lulka tu nie ma i nie został ukradziony, to gdzie jest? No przecież się nie ulotnił.
Trzeba jej powiedzieć.
Będzie ciężko.
Idę, mamo! Znaleźliście go? O, wiem, że zrobiliście, co się dało. Dziękuję. Teraz muszę się przyznać przed całą klasą. Wszyscy mnie znienawidzą.
Na pewno nam coś umknęło. Za mną!
Nina, co ty najlepszego wyprawiasz? Spóźnimy się do szkoły!
Muszę sobie wyobrazić, że jestem chomikiem. Tak jest. Mam zaledwie kilka centymetrów. Wychodzę z klatki, no i co teraz zrobię?
Tak, idealne schody dla Lulka. Oskar, znalazłeś tu parę okruszków, pamiętasz?
Patrzcie, te okruszki to dowód na to, że Lulek wyszedł z klatki.
A tu jest filmik z chomikiem, który znalazłam na Łapopedii.
Niesamowite.
Ich kręgosłupy są bardzo giętkie.
O!
W takim razie to znaczy, że...
Tak, musiał się wcisnąć do szafy. Oskar, masz jeszcze te chipsy z kary?
Tak, ale zjadłem je.
Chomiki lubią szelest plastiku. Kojarzy im się z otwieraniem paczek z ich pokarmem.
No tak, <laughs> mnie też.
Udało się, jest! Lulek!
O! Nie, Lulek, wracaj! Szybko, działaj, Tim!
Ha, nie! Nie ruszaj się! Widzieliście? Odjazd, nie? Udało się! Wielki skok Vlada de Sombrero, najsłynniejszego łapacza w Meksyku!
Brawo, Tim!
Lulek, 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 Lulek!
Uspokójcie się, dzieci.
Gdzie Lulek?
Co to ma znaczyć, Sofii? Gdzie jest Lulek?
Muszę się wam przyznać. Ja tak naprawdę...
To moja wina, a nie twoja!
Bez paniki! Pewnie szukacie bezbronnego i delikatnego zwierzątka. Oto ono!
Lulek! Lulek! Dziękuję, ale jak to zrobiliście?
Cii, to sekret nasz i Lulka. Proszę, teraz należycie do Petz Klubu.
Skąd jest ten chłopak? Zapłaci mi za to!
Tak naprawdę to nie twoja sprawa i słuchaj. Nie chcę się już z tobą przyjaźnić.
No to zostaniesz sama. Nie będziesz miała żadnej przyjaciółki.
Będzie miała. Emilka chciała się przyznać do winy. To ty niedługo nie będziesz miała nikogo. Idziemy, Emilka.
<laughs> O nie, też kupiłaś te modne buty? Bez sensu.
A widziałeś się w tym twoim dresie?
To nie był żaden dres, tylko kostium.
Wyglądałeś jak przedszkolak w karnawale.
Co? W przebraniu za raka? Ono uwidacznia moje super mięśnie.
Twoje mięśnie! <laughs>
To ja złapałem Lulka. Beze mnie zginąłby na ulicy.
Tak, ale to ja odkryłam, gdzie jest.
Och, te dziewczyny.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska.